Witam Państwa w zupełnie nowym i wiele obiecującym roku i zapraszam na szybkie podsumowanie grudnia. Nim na szkolnych korytarzach rozległy się dźwięki popularnych kolęd, a uczniowie i nauczyciele rzucili się ku sobie z opłatkiem w rękach i stosem życzeń, wydarzyło się kilka wartych wspomnień rzeczy. Co na przykład? A choćby kolejna wycieczka, tym razem do Bóbrki i fabryki szkła w Krośnie. Nasi najmłodsi uczniowie wreszcie przeszli chrzest szkolny, chłopcy z zespołu grają jak natchnieni. Nasze kucharki zdobywają sławę w drugim już odcinku Kuchni z apetytem. Opowiemy też o tym, jak walczymy z nałogami. A zatem zaczynamy. Jeszcze jedna wycieczka? Proszę bardzo. Tym razem z inicjatywy pani dyrektor Anny Smołuchy zabraliśmy pierwszoklasistów do Huty Szkła w Krośnie i do Muzeum Przemysłu Gazowniczego imieniem Ignacego Łukasiewicza w pobliskiej Bóbrce. Zaczęli od tego drugiego obiektu, gdzie oglądali najstarsze otwory wiertnicze i maszyny służące poszukiwaniu i wydobywaniu ropy i gazu. Wiele też dowiedzieli się o ideach Ignacego Łukasiewicza, człowieka wielkiej wyobraźni, który potrafił znaleźć zastosowanie dla ropy w wielu dziedzinach codziennego życia. Podczas gdy w muzeum w Bóbrce uczestnicy wycieczki mocno wymarzli, w Hucie Szkła w Krośnie mogli się doskonale ogrzać. Podglądali pracę wytwórców różnorakich szklanych przedmiotów użytku codziennego i ozdób. Szkło wyginane w finezyjne kształty przy użyciu dziwacznych narzędzi okazało się niezwykle interesujące. Teraz inaczej będą już patrzeć na zwykłą szklankę. Długo pozwoliliśmy im zbierać siły na tę imprezę, ale wreszcie przeszli swój chrzest bojowy. Nie mogło być inaczej. Uczniem naszej szkoły nie zostaje się od tak sobie. Trzeba na to zasłużyć. Pierwszoklasiści musieli pokazać, że są zwinni, jak na koty przystało, że lubią mleko, że zresztą zobaczcie sami.
Jakaś po walcu jakimś jest. Trochę ją przejechało.
Kto najszybciej wygrywa.
Z góry, z góry nacinaj, z góry.
Takie mleko różowe. To mają taką...
Przyciskaj to!
Zabawa była naprawdę przednia, za co należy podziękować dziewczynom z klas drugich, bo naprawdę się postarały. Izabela Loś, Angelika Madeja i Angelika Pachut ze wsparciem wychowawców przygotowały prawdziwe show. Najlepsi okazali się uczniowie klasy pierwszej B, którzy w nagrodę zasłużyli na trzy dni spokoju od pytania i uśmiech jury w składzie pani Danuta Bryk, ksiądz Jarosław Musiał, Jerzy Czernicki. A na koniec imprezy zagrał nasz nowy zespół muzyczny, kierowany przez pana Piotra Papiernika. Chłopaki i ich zdolna wokalistka dali czadu. O naszym zespole koniecznie musimy opowiedzieć Wam więcej, zanim uprzedzi nas jakaś ogólnopolska telewizja albo i samo M T V. Otóż chłopaki, zorganizowani przez zdeterminowanego Arkadiusza Trychtę z klasy pierwszej C, coraz częściej pojawiają się na scenie i mają coraz większy repertuar. Grają nie tylko w szkole, można ich było spotkać na mikołajkowej akcji charytatywnej dla dzieci chorych na nowotwory. Mają też w planach zagrać na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Posłuchajmy próbki ich możliwości.
Cię aż tam, gdzie pochowałaś sny. Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Całuj mnie, to taka piękna gra. Całuj mnie, ja ci to wszystko dam.
Nieźle, prawda? Dziewczęta już uczą się piszczeć na widok kapeli.
Nasz zespół szkolny gra bardzo fajną i nowoczesną muzykę, przy której można dobrze się bawić.
Chłopaki grają bardzo żywiołowo. Chłopacy w tym zespole są bardzo przystojni i wiedzą, co robić.
Ich wokalistki bardzo często się zmieniają, co nam się bardzo podoba, bo zmienia się barwa głosu.
A co sami zainteresowani mają do powiedzenia o sobie i swoich planach?
Kto wpadł na pomysł założenia tego zespołu?
Ja wpadłem na pomysł założenia zespołu, ponieważ chciałem, aby reprezentować szkołę w różne sposoby.
W jaki sposób się poznaliście?
Poznaliśmy się na przerwie. Pewnego dnia Arek zapytał się, kto jest muzykiem, więc powiedziałem, że ja, że ja chciałem grać w zespole, ponieważ lubię muzykę i lubię grać na gitarze, więc się zgodziłem.
Jaki rodzaj muzyki gracie?
Gramy bardzo różny rodzaj muzyki. Zaczynaliśmy od gatunków na przykład hard, hard rock albo nawet metal, a teraz kończymy na przykład na biesiadzie.
Na razie gracie bardzo prężnie. Jakie macie plany na przyszłość?
Chcemy występować w różnych apelach, imprezach szkolnych i innych imprezach okolicznościowych.
Widziałam, że macie całe grono wokalistów. Dlaczego zmieniacie wokal?
Zmieniamy wokal, żeby szukać, dopasować odpowiednio wokalistkę pod dany repertuar.
Jeszcze tylko nazwy im brakuje. Może ktoś z Was ma pomysł? Czekamy na propozycje i trzymamy kciuki za naszych muzyków. Placki ziemniaczane po węgiersku to specjalność restauracji w zajeździe Parkosz. Smakują wybornie, ale nie tak łatwo przygotować to danie. Naszym wyborowym kucharkom się jednak udało. Klaudia Płazińska, Klaudia Podolska i Gabriela Kos założyły odpowiednie stroje, obczaiły kamerę i pokazały, jak się przygotowuje ten przysmak krok po kroku. Mają dziewczyny nie tylko kulinarny talent, ale i medialną urodę. Drżyjcie wszelkie Magdy Gessler, konkurencja rośnie. O tym, że dziewczyny nie minęły się z powołaniem, wybierając sobie zawód kucharza, zaświadcza sama pani dyrektor. Rozpływa się w pochwałach nad przyrządzonym przez nie daniem.
Dziewczyny. Pyszne. Cieszymy się. Tak. Myślę, że tak, że ten egzamin praktyczny to macie za sobą, tym bardziej, że już niedługo egzamin potwierdzający kwalifikacje zawodowe.
Wspaniale wysmażony. Piękny kolor.
To myślę, że może ten placek mógłby być waszym, waszą pracą dyplomową.
Skoro powstał film fabularny o naszej patronce, nie mogliśmy go pominąć. Uczniowie klas trzecich tuż przed samymi świętami udali się na seans do tarnowskiego kina i, jak mówią, nie żałują. Ci, którzy się obawiali nudnawej opowieści o doskonałej świętej, z ulgą mogli zobaczyć, że historia życia i męczeństwa Karoliny rozciąga się do czasów współczesnych i pokazuje, że pytania, na które swoją biografią odpowiedziała ta dzielna dziewczyna z Wałorudy, są do dziś aktualne.
Pomysł? O czym ty mówisz?
O filmie, który mają realizować twoi uczniowie.
To jest wasza bohaterka.
Człowiek ma wybierać życie, a ona wybrała śmierć.
Jesteś jedynym powodem, dla którego chcę jeszcze żyć.
Jutro się z nim umówiłam.
Z księdzem?
Zjecie ciastko?
Nie chcę. A ja zjem.
No i co, cieszysz się?
Nie.
Tato! Jak mogę się zostawić samą?
Nie! Po co Bogu była potrzebna jej śmierć?
Kochasz ją.
Ty zawsze mówisz, że faceci to, faceci tamta. Jak zwykle się czepiasz.
Kaśka, ja nie dam rady. To mnie przerasta.
Wyjdź!
Co on ci zrobił? Nie możemy tak dalej żyć.
I pamiętaj, Bóg rozmawia z człowiekiem przez fakty.
Dariusz Regucki znalazł patent na tę historię i trzyma on w napięciu do końca. Naszej pani dyrektor też się podobało. Śmietanka i serek lepszy niż bimberek. Głosi jedno z haseł wykorzystanych na plakat mających pokazać zgubne skutki nałogu. Może i zabawne, ale tak naprawdę przekaz trafia w sedno. Wybór należy do ciebie. Decydujesz sam, co sprawia ci przyjemność. Zresztą nie wszystkie plakaty wykorzystały nutkę humoru. Zwycięski Katarzyna Bączek z klasy pierwszej A jest śmiertelnie poważny, dosłownie.
Skąd wzięłaś pomysł na taki plakat?
Inspiracją do tego plakatu był film pod tytułem Nic śmiesznego. Ostre czadowanie i żałowanie kończy się w tym miejscu. Nie chciałam się powtarzać to, co w każdych plakatach, igły, strzykawki, tylko chciałam po prostu wyróżnić się czymś innym.
Co chciałaś przez to wyrazić?
E, Chciałam, by młodzież nie brała narkotyków pod żadną postacią, bo to źle się dla wszystkich kończy.
Na podium znalazły się również dziewczyny z klasy pierwszej B, te od hasła od Bimberku, czyli Agnieszka Świstak, Gabriela Zima oraz Natalia Czekańska. Oraz na miejscu trzecim dwaj Sebastianowie z klasy drugiej C, Rusin i Jaworski. Dodamy jeszcze, że pomysłodawcą akcji jest pani Ewelina Dobosz. Każde dziecko chciałoby jak najszybciej stać się dorosłym, ale jak już dorośnie, to okazuje się, że więcej z tym kłopotu niż frajdy. Tak czy owak, dorosnąć kiedyś trzeba, a niektórzy nasi koledzy jakby nie mają pomysłu, jak to zrobić. Jest pomysł, jak im w tym pomóc i jednocześnie pokazać dobre i złe strony dorosłości, bo przecież stoimy u jej progu. Właśnie rozpoczyna się projekt Ku dorosłości. Opowie o nim jedna z naszych organizatorek, Izabela Loś.
Projekt nazywa się Ku dorosłości. Co to właściwie oznacza?
Słowa ku dorosłości oznaczają czas, pewien etap w życiu młodego człowieka, od małego dziecka po samą starość i przechodzi przez etapy y, życia.
A kto oprócz Ciebie angażuje się w to przedsięwzięcie?
Oprócz mnie angażuje się kilka osób głównych i w sumie cała szkoła, y, poza szkołą, miasto. Angażujemy tak naprawdę wszystkich.
Co planujecie robić?
Planujemy mm, przeprowadzić kilka lekcji, e, dyskusje, przeprowadzić sondy, porozmawiać z kilkoma ważnymi ludźmi na różne tematy życia, na tematy pracy i rodziny.
Mhm. A do kogo adresujecie ten projekt?
Projekt adresujemy do młodych ludzi, do starszych ludzi i do tych, którzy chcą się czegoś więcej dowiedzieć.
Dziękujemy.
Cóż, mamy nadzieję, że te ambitne plany przełożą się na wyniki i choć kilkoro z naszych kolegów ustrzeże się błędów dojrzewania. I to byłoby wszystko na dzisiaj. Pędźcie, kochani, realizować swoje noworoczne postanowienia, bo pewnie jest ich cały worek, prawda? Dla Rzemieślniczej Małgorzata Gil. Do zobaczenia.
Damian Gawron, witam Państwa serdecznie i zapraszam na sportowe podsumowanie grudnia. Nie był to miesiąc sportowych zmagań, ale rekreacji i rozrywki. Cóż, w grudniu każdy pewnie myśli więcej o świętach niż o potyczkach na boisku czy bieżni.
Karate to w dosłownym tłumaczeniu z japońskiego pusta ręka. Już po tym widać, do czego służy i dlaczego warto poświęcić trochę czasu temu rodzajowi walki. Uczniowie klas drugich mieli okazję bliżej zapoznać się z japońską tradycją specja- na specjalnej lekcji wychowania fizycznego, jaka odbyła się początkiem grudnia. Początkowy opór związany z koniecznością zdjęcia butów i skarpet szybko został przełamany i z chęcią poddali się poleceniom trenera i naśladowali jego oraz jego asystentów.
Raz, dwa, zmiana pozycji i lewa nóżka to samo. Tego samego uchwytu, ten sam chwyt, mocno robimy po prostu szybki taki ruch. I nie ma szans. Lewa ręka, lewa.
Jak mówi Robert Kolbusz, trener karate, sport ten może uprawiać każdy, niezależnie od wieku, a przydaje się nie tylko do samoobrony.
Na wschodzie, z tego względu, że tam były napady na wioski. Często były, napadali na wioski, a mieli zakazane używać po prostu broni, a musieli się jakoś bronić. Nawet w wioskach na wschodzie, nawet nóż mieli tylko jeden we wsi, przywiązany gdzieś do jakiegoś pala. Każdy, jak ktoś chciał sobie coś ukroić, to musiał po prostu przyjść na środek wioski i sobie coś kroić. Dlatego zaczęli wymyślać różne, różne uderzenia, kopnięcia, żeby się umieć bronić. I to dlatego powstało karate. Tak powstała capoeira w niewolnictwie, gdzie zabraniano też im ćwiczyć sztuki walki. Wymyślili taniec, wplątając to właśnie w te techniki uderzenia, kopnięcia. Tam wszyscy myśleli, że oni sobie tańczą, ale oni tak naprawdę ćwiczyli walki wschodnie. Tak samo karate na, ws- na wschodzie w ten sam sposób powstało, żeby się po prostu bronić przed bandyckimi napadami.
A tak na ulicach u nas przydaje się właśnie?
No,
Sprawdza się w takich sytuacjach zagrożenia?
tak, to znaczy powiem szczerze, miałem sytuację, miałem sytuację dwa lata temu, kiedy szliśmy, dwóch instruktorów nas szło, zaatakowała nas grupa młodych ludzi, około dwudziestu parę osób. Do niczego nie doszło.
Ponieważ my się postawili twardo, a to byli nastolatkowie, tam po piętnaście dwadzieścia lat mieli, więc oni po prostu psychicznie po prostu z nami przegrali, bo po prostu myśmy pokazali ducha walki, że się nie boimy. Ich było dwudziestu, a oni zobaczyli, że dwóch gości się ich nie boi, tak? I tu jest psychika, to jest ważna właśnie psychika. Tu się też tego uczymy zachowania, bo to jest bardzo ważna też psychika.
Czy uczniowie złapali bakcyla? Z każdym kolejnym ćwiczeniem chyba bardziej im się podobało. Posłuchajmy jednego z nich.
Witam wszystkich. Moim zdaniem na tych zajęciach było bardzo fajnie. Był, byli, był pan bardzo miły prowadzący, z tym, że to nie tylko może się przydać dla nas, ale także dla obrony osób trzecich, w pomocy na przykład. Dla bezdomnych, dla kogoś, dla kogoś potrzebującego, prawda, jakiejś tam pomocy, która nie umie się bronić. Moim zdaniem jest to potrzebne do życia i nie tylko, ale także dla niektórych jest to sposób wyżycia się. Jeżeli ktoś zamiast iść się, iść się bić na ulicę, po prostu przyjdzie na trening, wyżyje się i będzie po sprawie, prawda? Po tych treningach jest rozluźniony, nie czuje w sobie agresji, ale także jest to bardzo przydatne.
Jeśli nie karate, to strzelanie. Od czasu do czasu co bardziej dziarscy uczniowie udają się na tarnowską strzelnicę i ćwiczą sprawne oko i koordynację ruchów. Jak dotąd wszyscy wracali cali i zdrowi. Strzelanie do celu to doskonała lekcja koncentracji i panowania nad sobą. I niezła frajda, jak mówią uczestnicy wycieczki. To tyle, jeśli idzie o grudzień. W styczniu sportu będzie w naszej szkole więcej, choćby za sprawą turnieju gier i zabaw, który rozrusza nas po świętach. O imprezie opowie nasz niezastąpiony Dawid Florian.
Pod koniec stycznia Rzemieślnicza Zasadnicza Szkoła Zawodowa w Pilźnie będzie organizowała turniej gier i zabaw dla szkół z Nowego Sącza, Tarnowa oraz Pilzna. Do turnieju przystąpią drużyny w dwunastoosobowych składach, pięciu chłopców i pięć dziewczyn, dwójka będzie rezerwowych. Będzie zaprezentowany również układ taneczny, który będzie organizowany przez nasze dziewczyny. Będą konkurencje typowe dla, dla tych zabaw, będzie, będą zabawy skoczne, rzutne, biegowe, przeciąganie liny, będą szachy szybkie. Będzie wiele konkurencji zaczerpniętych z słynnego Turbo Kozaka, który pokazywany jest na antenie Kanału Plus. Także zapraszamy na fajną zabawę.
Chyba wszyscy nie możemy się już doczekać. O tym, jak nam poszło, usłyszycie w kolejnym wydaniu wiadomości. Tymczasem zachęcamy, by po świętach aktywnie wracać do formy i nie szczędzić sobie ruchu. Do zobaczenia!